Tu i teraz.
Myślę, że ten fragment dzisiejszego wydania magazynu Tu i Teraz szczególnie uważnie powinni śledzić wszyscy, którzy osiągnęli już wiek emerytalny i wszystkie osoby dojrzałe, dlatego że już jutro w Uniwersytecie Rzeszowskim odbędzie się niezwykle ważne wydarzenie Dzień Seniora, świadome decyzje, bezpieczny senior. Pozwolą Państwo, że przedstawię gościnie dzisiejszego programu Alicja Kochanowicz-Grabuś z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Rzeszowie, koordynatorka tego wydarzenia,
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
oraz podkomisarz Magdalena Żuk z Rzeszowskiej Policji.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bezpieczny senior, świadome decyzje. To hasło, które zawiera bardzo wiele elementów, prawda? Bo to jest tylko hasło, zawsze konferencję czy, czy wydarzenie należy nazwać. Tymczasem pomyśleli Państwo o tym, szczególnie Zakład Ubezpieczeń Zdrowotnych razem zresztą z Organizacją Seniorów, Rzeszowską Organizacją Seniorów, o tym, żeby nie tylko mówić o rentach, emeryturach, rencie wdowiej, zasiłkach i tak dalej, i tak dalej, ale również o tym, co dotyczy całego życia seniorów.
Tak, to prawda. Już jutro na Uniwersytecie Rzeszowskim, Aleje Rejtana szesnaście C w budynku A jeden w auli imienia Świętej Królowej Jadwigi będzie Dzień Seniora. Kolejne wydarzenie, które organizujemy, jak pani wspomniała, współorganizatorem jest Rzeszowska Rada Seniorów. Tak, zadbaliśmy o to. To będzie wyjątkowy dzień. A dlaczego? Dlatego, że rzeczywiście nie tylko ZUS, ale szereg innych instytucji, które działają, które współpracują na rzecz seniorów. A kto? Dokładnie, oprócz, oprócz Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, gdzie będzie można wysłuchać i prelekcji, i wysłuchać ekspertów, podejść, dopytać o rzeczy ważne, na które na co dzień brakuje czasu. Będzie Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Rzeszowie, bo to jest ten czas, jesień bez infekcji, więc warto wiedzieć coś więcej, jak się zabezpieczyć.
Tym bardziej, że mamy kolejny wirus, znaczy kolejny etap wirusa COVID i należałoby się szczepić. Jest grypa, zapominamy o tym, że trzeba się szczepić.
Sama jestem ciekawa tej prelekcji, co usłyszę jutro, dlatego serdecznie zapraszam. Będzie Komenda Miejska Policji. Bardzo dziękujemy, kłaniamy się nisko jako oczywiście partner też wydarzenia z roku na rok. I tym razem o oszustach pewnie będzie też zaraz powiemy, prawda? Ale, ale, ale tytuł Czat Cichy Zabójca to jest też ten okres, gdzie dogrzewamy mieszkania, więc warto wiedzieć, co robić, aby spać bezpiecznie, aby rano się obudzić.
Będzie znakomita, będą też znakomici prelegenci, ale w innym kącie, pod innym kątem, w, w, pod innym, w innym wydaniu takiego naszego bezpiecznego, bezpiecznego życia, odżywiania się będzie pani doktor Lucyna Samborska mówiła o interakcji leków z ziołami i pożywieniem. To fantastyczny temat, bo my niejednokrotnie nie wiemy właśnie, czy my te ziółka możemy pić cały dzień bez ograniczeń, czy rzeczywiście, mając na uwadze to, że, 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 że bierzemy lekarstwa, czy musimy uważać i dawkować odpowiednio?
Pani Lucyna Samborska, pani doktor Lucyna Samborska była kiedyś moim gościem i rzeczywiście mogę Państwu zagwarantować, że warto posłuchać osoby, która ma absolutnie pełną wiedzę na temat łączenia ziół, lekarstw, na temat tego, czy można tak bezkarnie z tych ziół korzystać.
Tak, będzie oczywiście Narodowy Fundusz Zdrowia, również partner wydarzenia. Z tematem tym razem moje zdrowie, lepiej wiedzieć wcześniej, wiadomo jak z tą profilaktyką też jest w kontekście naszego zdrowia. Też chciałabym wiedzieć wcześniej, czy wszystko w porządku, a albo w, od strony takiej, co zrobić, żeby było wszystko w porządku.
A nie lepiej nie ruszać.
Dokładnie tak. O nowym świadczeniu z ekspertem ZUS. No cóż, jest taki tytuł przewidziany w agendzie, ale będzie mowa o rencie wdowiej. Temat już niejako nie tak świeży, ale cały czas niejako bardzo, ale to bardzo aktualny
I budzący bardzo wiele kontrowersji.
i budzący bardzo wiele pytań. I tu zapraszamy, jeśli byłyby jakieś pytania, to zapraszamy do ekspertów, bo jednocześnie oprócz prelekcji będą stanowiska eksperckie. Będzie można przyjść, zapytać, dopytać, czy w temacie renty wdowiej, czy w temacie różnych innych świadczeń, czyżby na, na przykład choćby przeliczenia emerytury, bądź tego, co nas w przyszłości czeka, bo przed nami już wiemy, że emerytury czerwcowe. Będzie pani Marta Berdel w rytmie siebie, będzie coś też dla ducha, dla ciała. Wiem, że nie wiem, czy nie będziemy czasami tańczyć, albo przynajmniej ćwiczyć, to, to też coś wyjątkowego zupełnie. Artystycznie dla wszystkich seniorów chór, chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Miałam okazję, byłam na otwarciu, e, słuchać przepiękne, przepięknych wykonań tego oto chóru, już wieloletniego, z ogromną tradycją. No i oczywiście równocześnie eksperci, którzy będą stacjonowali w holu, przed aulą takich instytucji jak Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jak wspomniałam, Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, Centrum Medyczne Medyk i tu uwaga, ja sama zawsze czekam na to wydarzenie. A dlaczego? A dlatego, żeby zmierzyć sobie na przykład yy, cukier, cukier we krwi, dokładnie, albo ciśnienie.
Cukier we krwi.
Będzie też dietetyk, yy, będzie można zmierzyć wzrok, yy, będzie też profilaktyka nowotworowa. Oczywiście mówimy cały czas o bezpieczeństwie, choć bezpieczeństwie takim ogólno pojętym, czyli, czyli o bezpieczeństwie finansowym, o cyberbezpieczeństwie, ale też o bezpiecznym e, przekazywaniu świadczeń bezgot-, bezgotówkowym, dlatego będą przedstawiciele i Banku Pocztowego, e, i Banku Spółdzielczego.
Będą również przedstawiciele ze swoją ofertą Uniwersytetu Trzeciego Wieku, no i Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna z Rzeszowa również, oprócz tego, że będzie prelekcja, będą eksperci.
Czyli właściwie spektrum problemów, które dotyczą osób dojrzałych, a powiedzmy sobie jasno i otwarcie, każdy z nas kiedyś będzie seniorem i każdego z nas wobec tego dotyczą te problemy. Może warto po prostu dowiedzieć się nieco wcześniej o tym, co jest dla nas ważne, czego unikać i co robić, żeby nasze życie było spokojne, zdrowe, bezpieczne i pełne radości. I o tym pewnie porozmawiamy już za moment. Powiemy o szczegółach. Oczywiście tych szczegółach, które nasze gościnie będą miały możliwość przekazać. Przypominam, że dziś goszczę w magazynie Tu i Teraz przedstawicielka Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Alicję Kochanowicz-Grabuś oraz przedstawicielka Rzeszowskiej Policji podkomisarz Magdalena Żuk. Alicja Kochanowicz-Grabuś, koordynatorka Dnia Seniora, przedstawicielka Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Rzeszowie oraz podkomisarz Magdalena Żuk z Rzeszowskiej Policji są dziś gościniami magazynu Tu i Teraz. Już jutro w Uniwersytecie Rzeszowskim Dzień Seniora, świadome decyzje, bezpieczny senior. Powiedzmy właściwie, po co organizowane są takie imprezy, takie dni, takie wydarzenia?
Tak naprawdę to chcemy aktywować seniorów. Tak po pierwsze, zwiększamy też świadomość osób starszych na temat potencjalnych zagrożeń i skutków z roku na rok. Nie wspomnę o tym, że kontynuujemy dobre praktyki wypracowane w ubiegłych latach. Niektóre prelekcje się powtarzają, tematy się powtarzają, ale one są niezwykle aktualne i cały czas ważne.
Bo trzeba je utrwalać.
Dokładnie, trzeba powtarzać, utrwalać i nigdy nie jest ich wystarczająco.
Ale przepraszam, że wchodzę w zdanie. Seniorzy z racji tego, że już nie muszą pracować, mają trochę więcej tego wolnego czasu. Czterdziestolatkowie czy młodzież tego czasu ma mniej. Są inne obowiązki, inne, inne rzeczy, które uniemożliwiają im wzięcie udziału w różnego rodzaju eventach, spotkaniach. Senior tego czasu ma więcej, pójdzie, wysłucha, dowie się czegoś nowego. I my mamy taką właśnie nadzieję, tak, że później przy jakimś spotkaniu rodzinnym, yy, przy spotkaniu sąsiedzkim powie, ty słuchaj, byłem, dowiedziałem się, usłyszałem, przecież y, to są wiarygodne źródła, z których można czerpać y, sprawdzone i, i faktyczne informacje.
Przekażę młodemu.
Tak, ale to jest fantastyczna okazja właśnie jutro, żeby przyjść. Zapraszamy serdecznie.
Zresztą nie tylko mieszkańców Rzeszowa, powiedzmy sobie od razu.
Dok, tak, nie tylko mieszkańców Rzeszowa i nie tylko seniorów, bo to są tematy aktualne tak naprawdę dla, dla każdego. E,
Warto przyjąć, przyjechać pociągiem, samochodem, autobusem. Dla wszystkich znajdzie się miejsce.
tak, tak. To jest fantastyczna okazja, żeby przyjść, bo mamy jak na dłoni Wymieniliśmy tutaj mnóstwo urzędów, prawda, które współpracują w spektrum urzędów, żeby zapytać o rzeczy, na które na co dzień brakuje nam tego czasu, bo zawsze mamy załatwić coś innego, wolimy wstąpić gdzie indziej, a nie wejść do urzędu.
To spektrum właściwie.
A tutaj mamy fantastycznych ekspertów, a, o których, których możemy zapytać tak naprawdę o wszystko.
Jedna z ekspertek siedzi właśnie w studiu, pani podkomisarz Magdalena Żuk z Rzeszowskiej Policji. Jakie są największe problemy seniorów? Na co należy starszych ludzi uczulić? Bo takie mam wrażenie, że w naszym kraju najbardziej bezbronnymi osobami są dzieci i właśnie osoby starsze.
I nie zapominajmy też o tych y, czterdziestolatkach. Myślę, że musimy, cały czas musimy rozmawiać, y, edukować siebie samych, edukować swoich najbliższych na temat zagrożeń, które y, czyhają na nas w sieci, w internecie. Niestety y, gro zawiadomień i gro spraw karnych, y, które prowadzą rzeszowscy policjanci, dotyczą wszelakich rodzajów oszustw i wszystko to dzieje się w internecie.
Phishing na przykład, prawda?
Na przykład, ale no z przykrością muszę stwierdzić, że w większości przypadków sami jesteśmy winni sobie. Po prostu czytając coś w internecie, wchodząc na jakąś stronę, wszystkie treści zawarte na tej stronie przyjmujemy za pewnik. W ogóle tego nie weryfikujemy, nie sprawdzamy źródła pochodzenia danych informacji i w ten sposób dajemy się oszukać.
Najlepszym dowodem jest ta historia rolnika, któremu <laughs> ukradziono tony ziemniaków.
Ziemniaków, dokładnie tak, ale y, takich sytuacji jest naprawdę mnóstwo. Y, proszę Państwa, dziennie rzeszowscy policjanci przyjmują od kilku do kilkunastu y, spraw dotyczących oszustw na różne kwoty. Y, na szczęście gro to są kwoty rzędu kilkuset złotych, ale y, kwota pięciuset złotych dla kogoś jest warta tyle samo dla kogoś, y, jaka dla kogoś jest na przykład rzędu dziesięciu tysięcy złotych, bo to jest sprawa indywidualna, prawda? Y, Bardzo dużo zawiadomień tyczy się przesyłania pieniędzy blikiem. Dostajemy od kogoś es em es a czy wiadomość wysłaną za pośrednictwem jakiegoś innego komunikatora i w ogóle nie sprawdzamy, czy adresatem tej wiadomości jest faktycznie Ma- Ania, Marysia, Piotrek. Dostajemy informację, proszę cię, prześlij mi pięćset złotych. I bezrefleksyjnie, bezrefleksyjnie wysyłamy te pieniądze, po czym okazuje się, że nasze konto zostało przejęte albo konto naszego krewnego, czy też znajomego zostało przejęte i tak naprawdę tą wiadomość wysłał do nas y, y, oszust.
Mamy jeszcze taki bardzo stały problem. Od wielu lat Trudny, nierozwiązywalny, może dlatego, że oszuści ciągle wymyślają nowe sposoby. To są tak zwane sposoby na wnuczka,
Na wnuczka, na policjanta, na adwokata, coraz mniej na lekarza, ale chyba jest to spowodowane tym, że jednak pandemia COVID, ona już w tej chwili przy, przyjęła inny kształt.
na prokuratora.
Ale tak, przestępcy, ja to zawsze podkreślam, przestępcy to są bardzo inteligentni ludzie, potrafiący ym, manipulować.
Manipulować.
Przede wszystkim tak, tutaj manipulacja to jest taki główny czynnik. Oni wiedzą, jak wzbudzić w nas strach, poczucie zagrożenia, lęk, rozpacz, czyli wszystkie te emocje, które wpływają na to, że po pierwsze nie myślimy racjonalnie, bo jednak no, y, y, cały czas słyszymy, że naszemu krewnemu grozi więzienie, że zrobił coś złego, że może y, już nie, nigdy nie wyjść na wolność, tak? Że zginęła kobieta, że zginęło jej, jej nienarodzone dziecko. Czyli w bardzo krótkim czasie dostajemy tyle informacji, które po prostu blokują nasze racjonalne myślenie.
I najczęściej dzieje się to na przykład nad ranem, kiedy jesteśmy
Dlaczego?
Wybierają porę.
wyrwani ze snu.
Wtedy jesteśmy zaspani i znowu yy, z- został nam ten sen przerwany i tak naprawdę znowu nie potrafimy racjonalnie yy, myśleć, tylko bezrefleksyjnie wykonujemy polecenia oszustów, bo takich trzeba nazwać. To są oszuści i przestępcy, którzy bez skrupułów wyciągną od nas, są w stanie wyciągnąć ostatnią złotówkę, a jeżeli nie mamy pieniędzy, to potrafią nas tak zmanipulować, że y, pójdziemy do banku, wybierzemy pieniądze z konta, czy też y, po prostu weźmiemy kredyt, bo i niestety i takie sytuacje y, miały miejsce tutaj na terenie Rzeszowa czy powiatu rzeszowskiego.
Czyli co, w takim wypadku przede wszystkim rozłączamy się i sami dzwonimy do tego wnuczka, który ewentualnie spowodował wypadek drogowy, prawda, i zabił człowieka.
Nie ma innej, nie ma innej y, możliwości, innego sposobu, jak tylko i wyłącznie skuteczne rozłączenie się, co przez to...
Jest jeszcze jeden y, pomysł, który sama realizuję. Trzeba mieć w rodzinie ustalone hasło. Hasło,
Dokładnie.
Znakomite.
które znamy tylko my, a którego nie zna nasz oszust.
Dokładnie tak. Takie hasło daje nam gwarancję, że osoba, która jest po drugiej stronie słuchawki, to faktycznie nasz krewny czy też nasz znajomy.
To jest jeden problem, ale jest jeszcze jeden, jedna forma oszustwa, z którą możemy się spotkać. Oto dostajemy es em es a albo informację na innym komunikatorze. Zgubiłem telefon, to jest mój numer telefonu, zadzwoń do mnie. Kiedy człowiek się zastanowi nad tym racjonalnie, to myśli, no, jeżeli mam nowy numer telefonu, to ja dzwonię z tego nowego numeru telefonu. Dlaczego proszę, żeby ktoś zadzwonił Pod nowy numer telefonu. To znowu jakieś oszustwo.
Dokładnie tak. Znowu oszustwo i dzwonimy i co się okazuje, że połączenie jest przekierowane do krajów afrykańskich czy też innych i sekunda, powtarzam, sekunda takiego połączenia to mogą być koszty rzędu kilkuset złotych.
No to mam jeszcze jeden na koniec bardzo ważny problem, który wiąże się z tymi problemami, o których mówiłyśmy przed chwilą. To kwestia czadu. Powinniśmy wiedzieć o tym, że kontrole naszych instalacji powinny być regularne i takiego kontrolera powinniśmy wpuścić, ale tutaj to moja osobista prośba i apel do wszystkich spółdzielni y, mieszkaniowych, do wszystkich zarządców budynków. Proszę najpierw informować swoich mieszkańców, a nie wysyłać kontrolerów, bo to również mogą być ludzie, którzy podszywają się pod oszustów. Tych problemów, które będą poruszane jutro w Uniwersytecie Rzeszowskim, jest znacznie więcej. My tylko zasygnalizowałyśmy kilka.
Sygnalizujemy, tak.
Bardzo paniom dziękuję. Zapraszamy wszystkich, młodszych także. Warto się dowiedzieć, jak mają żyć seniorzy, żeby było szczęśliwie i bezpiecznie. Pani Alicja Kochanowicz-Grabuś, koordynatorka tego spotkania z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz podkomisarz Magdalena Żuk z Rzeszowskiej Policji były gościniami magazynu Tu i Teraz. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.